Nie potrzebujesz kolejnej drogiej diety, żeby schudnąć. Wystarczy, że będziesz komponować swój talerz w taki sposób. 30% na tym talerzu to będzie białko, które pomaga kontrolować apetyt, utrzymać mięśnie i wspierać metabolizm. 15% to będą tłuszcze, które wspierają nasze ciało i pracę naszych hormonów. I 55% to będą warzywa, dzięki którym po prostu nie jesteśmy głodni. Im więcej kolorów tych warzyw, tym lepiej. Ale to nie wszystko, bo do tego jeszcze jedz powoli, wybieraj jedzenie jak najmniej przetworzone i celuj zawsze w świeże i lokalne produkty. I to jest posiłek tak zwany na każdą porę. Ale jeśli trenujesz, to potrzebujesz węglowodanów. Więc twój talerz delikatnie się zmieni, ale tylko po siłowni i będzie wyglądać właśnie tak. 50% to będą warzywa plus mały owoc, a 50% to będzie białko. Porcja po treningu to będzie twój pierwszy większy posiłek, bo dorzucimy też do tego węgle skrobiowe. Ryż, makaron, ziemniaki i tak dalej. Twoje mięśnie szybciej się zregenerują, wieczorem nie będziesz głodny, a twój kolejny trening będzie po prostu lepszy. Żeby to podejście zadziałało, to jeśli jesteś mniejszy, to używaj mniejszego talerza, a jak jesteś większy, to większego. I odkładaj widelec, jak jesteś pełny na 80%. Nigdy na full. Jeśli zaczniesz komponować swoje talerze właśnie w ten sposób, to już nigdy nie musisz liczyć kalorii, przestrzegać rygorystycznej diety lub być na nudnych pudełkach, a waga i tak pójdzie w dół. Słuchaj, a jeśli potrzebujesz więcej wskazówek, które pomogą Ci schudnąć, to wrzuć mi follow.